Przedstawiamy najlżejsze akumulatorowe wiertarko-wkrętarki udarowe w klasie 14,4 i 18 V, modele GSB 14,4 2LI Professional i GSB 18 2LI Professional.
Das sind die leichtesten Akkuschlagbohrschrauber in der 14,4 und in der 18 Volt Klasse. Der GSB 14,4 2LI Professional und der GSB 18 2 LI Professional.
Niewielki ciężar wynoszący zaledwie 1,5 kg gwarantuje w przypadku modelu GSB 18 2 LI Professional wygodę manewrowania narzędziem i większy komfort pracy.
Mit einem Gewicht von nur 1,5 Kilogramm garantiert Ihnen der GSB 18 2 LI Professional eine perfekte Handhabung und ein angenehmeres Arbeiten.
Nowa dwubiegowa przekładnia planetarna umożliwia realizację wymagających zadań związanych z wierceniem i wkręcaniem w drewnie i metalu, a dzięki funkcji udaru także z wierceniem udarowym w murze.
Das neu entwickelte Zweigang-Planetengetriebe sorgt für kraftvolles Schraub- und Bohranwendungen in Holz und Metall und mit der Schlagbohrfunktion auch im Mauerwerk.
Dzięki bardzo zwartej konstrukcji, długości zaledwie 204 mm oraz ergonomicznej rękojeści można komfortowo wiercić także w sytuacjach wymagających trzymania narzędzia w górze oraz w miejscach trudno dostępnych.
Dank seiner sehr kurzen Bauform von nur 204 Millimetern und der ergonomischen Griffform können Sie auch über Kopf an engen Stellen optimal arbeiten. Überzeugen Sie sich selbst von den leichtesten Akkuschlagbohrschraubern der 14,4 und der 18 Volt Klasse.
Przekonaj się sam, jak lekkie są akumulatorowe wiertarko-wkrętarki udarowe klasy 14,4 i 18 V, model GSB 18 2 LI Professional oraz lżejszy model GSB 14,4 2 LI Professional. Teraz do kupienia w nowej, praktycznej i wyjątkowej skrzynce L-Box.
Und jetzt neu in der praktischen und einzigartigen L-Box.